Ulegać wątpliwości, powinien się tylko odbywać w pewnych oznaczonych godzinach dnia, podczas których szczególne środki ostrożności przedsięwzięte być winny, aby usunąć możność ucieczki. Słusznem jest więc, aby odwiedzających poddawano rewizji, albo szczególny nadzór rozciągnięto nad tem, żeby przychodzący nie dostarczali zatrzymanemu środków ucieczkę jego ułatwić mogących. Zatrzymany, rozumie się, domu zatrzymania opuszczać nie może, piśmiennie jed. Jednak wolno mu jest komunikować się ze wszystkimi, ale pod kontrolą nadzoru więziennego, aby korespondencja do ucieczki nie stała się powodem, za wyjątkiem obrońcy i sędziego śledczego, z którymi wolno mu korespondować bez cenzury. Trzeci. Zatrzymanie nie może zrywać węzłów familijnych i dlatego rodzina może odwiedzać obwinionego w godzinach oznaczonych na równi z przyjaciółmi i na tych samych zasadach, a także prowadzić z nim korespondencję podług ogólnej zasady. Czwarty. Nikt nie może być pozbawiony prawa pracować, jeśli nie ma być za karę, na próżniactwo skazany, a przeto i zatrzymany zwłaszcza w celce, powinien mieć dozwolone zajęcie się pracą sobie właściwą, o ile to tylko da się pogodzić z głównym celem zatrzymania. Z uwagi zaś, że próżnowanie demoralizuje człowieka, należy ułatwiać każdemu zatrzymanemu zajęcie się o ile możności taką pracą, która by mu dozwoliła zaspokoić potrzeby jego rodziny. Dwa. Zasad zastosowania systemu celkowego można przytoczyć bardzo wiele, szczególniej z punktu korzyści, jakie on przyniesie dla państwa, procesu i samego obwinionego, ponieważ jednak te motywy nie mogą być wyprowadzone z głównych zasad zatrzymania, przeto pomijam je tutaj. Piąty. Nikt nie może być pozbawiony prawa kształcenia swego umysłu, a prócz tego, z uwagi na znaczenie rozszerzenia oświaty jako środka rozwoju pomyślności społecznej, należy nie tylko dozwolić, ale ułatwić i zachęcać zatrzymanych do rozszerzenia zakresu swej wiedzy. T. J. Dozwolić każdemu z zatrzymanych korzystać z biblioteczki więziennej, otrzymywać książki i z zewnątrz instytutu, pod kontrolą jednak nadzoru, a w domach badań urządzić szkółki więzienne. Szósty. Nikt nie może być pozbawiony pociechy religijnej i prawa wykonywania obrządków religijnych, a przeto przystęp duchowego właściwego wyznania nie może być wzbroniony, jak również i dopełnianie tych obrzędów religijnych, które i głównym celem zatrzymania dadzą się pogodzić. Wreszcie państwo, ograniczając wolność obywatela dla osiągnięcia swych celów, a nie mając prawa pozbawiać go praw więcej niż to jest dla dopięcia tych celów niezbędnem, zaciąga względem zatrzymanego pewne obowiązki, a mianowicie: pierwsze. Zabezpieczyć mu używanie wszystkich tych praw, które z głównym celem zatrzymania dadzą się pogodzić, a więc wszystkich wymienionych wyżej. Drugie. Osadzić zatrzymanego w zdrowym lokalu, należycie ogrzanym, tak, aby jego zdrowie wskutek zatrzymania pod żadnym względem nie ucierpiało, przy zachowaniu najzupełniejszej czystości powietrza i pomieszkania. trzy. trzy. Kazimierz Lange. O związku budownictwa z ekonomią społeczną i obecnym jego zdaniu u nas. Kraków. tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty. Strona dwanaście i następny. dwa. Trzeci. Zapewnić mu możliwość użycia odpowiedniego zdrowiu ruchu, jak również i odpowiednich środków utrzymania ciała w czystości. Czwarty. Zabezpieczyć zatrzymanemu biegła pomoc lekarską w razie jego